No na pewno mam bardzo dużo emocji, emocji pozytywnych. Spełniło się moje marzenie. I bardzo się cieszę, że ta książka powstała i jestem pewna, że będziecie po prostu zainteresowani tą książką, ponieważ jest moim zdaniem nieskromnie fajna. Tak, ta książka opowiada nie tylko o sukcesach, ale tak samo opowiada o porażkach, ile pracy mnie to kosztowało, żeby być zawodniczką przez tyle lat na najwyższym poziomie. Opowiada o różnych historiach, które przeżyłam. Opowiada o macierzyństwie, powrót do gry, o różnych takich ciekawych anegdotach typu o fanach. Wydaje mi się, że to będzie interesujące dla Was, ponieważ z tej strony mnie nie poznaliście. Oczywiście tak naprawdę wygrać coś pierwszy raz to oczywiście jest duży sukces, ale żeby utrzymać tą formę i zostać tym mistrzem na wiele, wiele lat, to jest najtrudniej. Wydaje mi się, że no, chłopcy są faworytami, ale to jest po prostu część takiej pracy najlepszych, więc z tym trzeba się pogodzić. Trzeba po prostu wytrwać w tej presji, bo to jest presja, można powiedzieć, wyniku i otoczenia. I wydaje mi się, że no, najlepsi zawsze mają tą presję i trzeba to udźwignąć. I mam nadzieję, że chłopcy sobie z tego zdają sprawę i wygrają po raz trzeci Mistrzostwo Świata, więc to by był wielki wyczyn utrzymać przez tyle lat taki poziom w polskiej reprezentacji. No, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, że no, to jest część jakiegoś tam sukcesu i no, trzeba po prostu, nie ma miejsca na słaby dzień, tak? Nie ma miejsca na to, że nie masz formy w tym momencie. No, trzeba po prostu do tego podejść bardzo profesjonalnie, to wiemy o tym, ale no, po prostu trzeba każdą piłkę szanować, każdy punkt, nie myśleć o ostatniej piłce, o Mistrzostwa Świata, o Pucharze Mistrzostwa Świata, tylko po prostu dbać o to z akcji na akcję, tak? Żeby ten końcowy wynik był pozytywny dla nas.
Doszły mi słuchy, że Ameryka jest trochę gorszej dyspozycji, ale uważam, że nie ma co się tym sugerować. Trzeba podejść do tego meczu, że jest w najlepszej formie tego dnia, tego momentu. Trzeba się spodziewać bardzo ciężkiego meczu, nie tylko fizycznie, ale tak samo mentalnie. Więc no wiadomo, że bym chciała, żeby reprezentacja Polski wygrała i będę trzymała mocno kciuki, ale na pewno przed nami bardzo ciężka walka. No, ja bym sobie życzyła 3-2 i taki bardzo emocjonujący mecz. No, taki prawdziwy finał, można powiedzieć, więc tego życzę kibicom, tego życzę chłopcom i nam wszystkim.